Księga Jeremiasza, rozdział trzydziesty drugi, część druga.
I doszło Jeremiasza słowo Pana tej treści. Oto ja jestem Pan, Bóg wszelkiego ciała. Czy jest dla mnie coś niemożliwego? Dlatego tak mówi Pan. Oto ja wydaję to miasto w ręce Chaldejczyków i w ręce Nebukadnesara, króla babilońskiego, i on je zdobędzie.
Bóg objawił Jeremiaszowi znowu przyszłość. Powiedział mu, że jest tym, za kogo Jeremiasz go uważa, Bogiem Wszechmocnym, i to jego postanowienie, że Babilończycy pod przywództwem Nebukadnesara zdobędą Jerozolimę i położą kres istnieniu Królestwa Judzkiego, nie zmienia się.
I wkroczą Chaldejczycy walczący przeciwko temu miastu i podłożą ogień pod to miasto i spalą je wraz z domami, na dachach których kadzono Baalowi i składano ofiary z płynów cudzym bogom, aby mnie drażnić, gdyż synowie Izraela i synowie Judy czynili od swojej młodości tylko to, co jest złe w moich oczach. Tak synowie Izraela tylko drażnili mnie dziełami swoich rąk, mówi Pan. Zaiste to miasto pobudzało mnie od czasu, gdy je zbudowano, aż po dzień dzisiejszy do gniewu i do złości, także muszę je usunąć sprzed swojego oblicza.
Bóg wyjaśnił Jeremiaszowi, dlaczego postanowił zniszczyć Jerozolimę, ponieważ jej mieszkańcy nie czcili go tak naprawdę, ale czcili pogańskie bożki. I Bóg, choć bardzo chciał, nie, nie był w stanie zmienić ich serc, zmienić ich postępowania.
Z powodu wszelkiej złości synów Izraela i synów Judy, którą popełniali, drażniąc mnie, oni, ich królowie, książęta, kapłani i prorocy, zarówno mężowie judzcy, jak i mieszkańcy Jeruzalemu.
Najpierw zostało zniszczone Królestwo Północne, Królestwo Izraela, potem Królestwo Judy, ale Bóg nie widział wielkiej różnicy między swoim ludem w Izraelu i swoim ludem w Judzie. I jedni i drudzy odstąpili od Niego.
I odwrócili się do mnie tyłem, a nie twarzą, a chociaż uczyłem ich nieustannie i gorliwie, nie słuchali i nie dali się pouczyć. I ustawiali swoje obrzydliwości w domu, który jest nazwany moim imieniem, ażeby go splamić.
Bóg wiele razy przemawiał do swojego ludu, wzywał do zmiany, ale tej zmiany nie było. Bałwochwalstwo odbywało się nawet w świątyni, którą postawiono Bogu.
I zbudowali miejsca ofiarne Baala w dolinie synów Hinnoma, aby ofiarować Molochowi swoich synów i swoje córki, chociaż nie nakazałem im tego, ani nie przeszło przez moją myśl, że będą czynić tę obrzydliwość, zwodząc Judę do grzechu.
Szczególnie Bóg był pobudzany do gniewu tym, że składano pogańskim bożkom w dolinie pod Jerozolimą dzieci w ofierze.
Dlatego teraz tak mówi Pan, Bóg Izraela, o tym mieście, o którym mówisz, że zostało wydane w ręce króla babilońskiego jako ofiara miecza, głodu i zarazy. Oto ja zbiorę ich ze wszystkich krajów, do których ich rozproszyłem w moim gniewie i oburzeniu i w wielkim uniesieniu, i sprowadzę ich znowu na to miejsce i sprawię, że będą mieszkać bezpiecznie.
Pomimo to, pomimo wszystkich grzechów Izraela, Bóg zapowiedział Jeremiaszowi, że przyjdzie czas, kiedy zgromadzi z powrotem Izraelitów z wielu krajów, sprowadzi ich z powrotem do Jerozolimy i będą tam bezpiecznie mieszkać.
I będą moim ludem, a ja będę ich Bogiem. I dam im jedno serce i wskażę jedną drogę, aby się mnie bali po wszystkie dni, dla dobra ich samych i ich dzieci po nich.
Kiedy Bóg sprowadzi z powrotem Izraela do swojej ziemi, doprowadzi do zmiany tego narodu, do prawdziwego zjednoczenia i to będzie zjednoczenie w wierze w prawdziwego Boga.
I zawrę z nimi wieczne przymierze, że się od nich nie odwrócę i nie przestanę im dobrze czynić, a w ich serce włożę bojaźń przede mną, aby ode mnie nie odstąpili. I będę się radował z nich i dobrze im czynił. Na stałe osadzę ich w tej ziemi, z całego serca i z całej duszy.
Kiedyś stanie się to, o czym Bóg od samego początku myślał i czego chciał. Izrael będzie szczerze oddany Bogu, a Bóg będzie czynił temu narodowi wszystko, co dobre. Będzie się nim opiekował i będzie zaspokajał jego wszystkie potrzeby.
Gdyż tak mówi Pan, jak sprowadziłem na ten lud całe to wielkie nieszczęście, tak sprowadzę na nich wszelkie dobro, które im zapowiadam. I nabywać się będzie pole w tej ziemi, o której mówicie, to pustkowie bez ludzi i zwierząt, wydane w ręce Chaldejczyków. Będą nabywać pola za pieniądze, będą spisywać akta, pieczętować i potwierdzać przez świadków w ziemi Beniamina i w okolicach Jeruzalemu, i w miastach judzkich, i w miastach Pogórza, i w miastach Szefeli, i w miastach Negebu, gdyż odmienię ich los, mówi Pan.
Kiedy Jeremiasz otrzymał to proroctwo, Jego naród jeszcze mieszkał w Jerozolimie i w, w, w całej Judei, ale Bóg zapowiedział, że ta ziemia stanie się pustkowiem i będzie się wydawać, że nigdy już ludzie tam nie będą mieszkali, ale jednak przyjdzie czas, kiedy sprowadzi naród izraelski z powrotem do tej ziemi i ta ziemia znowuż będzie pulsowała życiem, będzie się kupować, będzie się sprzedawać, ludzie będą prowadzić interesy, będą żyć w dobrobycie i będą blisko Boga.
Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył. Krzyż mam przed sobą, a świat jest za mną. Krzyż mam przed sobą, a świat jest za mną. Krzyż mam przed sobą, a świat jest za mną. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył. Choć sam zostanę, to pójdę dalej. Choć sam zostanę, to pójdę dalej. Choć sam zostanę, to pójdę dalej. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył. Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył.